Szanowni Państwo, znajdujemy się w siedzibie domu aukcyjnego DESA Unicum na wyjątkowej wystawie, myślę, że jednej z najciekawszych ekspozycji sztuki współczesnej tej wiosny. Ta wystawa towarzyszy aukcji Klasycy Awangardy po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, która odbędzie się dwudziestego szóstego maja. Na naszej wystawie zawisły osiemdziesiąt dwie prace najbardziej uznanych artystów tworzących po wojnie. I dziś wspólnie z Anną Szynkarczuk chciałybyśmy opowiedzieć o kilku wybranych przez nas obiektach.
Znajdujemy się przed pracą Ofiara jeden Izabeli Gustowskiej z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku i ta imponujących rozmiarów praca to jedna z najciekawszych na wystawie klasyków awangardy.
Tak, ja bardzo się cieszę, że w ramach tego projektu coraz częściej i chętniej pokazujemy pracę twórczyń zaangażowanych w ruch sztuki feministycznej. Jest to kompozycja zupełnie przełomowa, jeżeli nie najważniejsza w historii sztuki feministycznej polskiej. Praca powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w czasie licznych niepokojów społecznych, zmian ustrojowych, a także bardzo trudnego czasu dla środowiska L G B T. Coś ciekawe, myślę, w tej pracy to to, że Gustowska zachowała tu prawdziwe proporcje swoich postaci. Ona nigdy nie stosowała pomniejszenia i było to niejako przeciwwagą do pomniejszania statusu sztuki kobiet.
A mówiąc o powiększeniach, nie sposób nie wspomnieć o jednej z najciekawszych prac na tej wystawie. Jest to imponujących rozmiarów obraz Tadeusza Kantora, namalowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, zatytułowany Zostałem porwany przez dziewczynę. I widzimy na obrazie gigantyczną postać tytułowej dziewczyny, która w swoich ramionach trzyma wątłą postać samego Tadeusza Kantora, bo to jest jego autoportret. Autoportret wykonany dwa lata przed śmiercią. Kantor zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, a w latach osiemdziesiątych był na szczycie swojej międzynarodowej sławy. Był jednym z najbardziej znanych polskich artystów na całym świecie. Podobnie jak ta praca, która powstała w Berlinie, wiele jego obrazów powstawało za granicą. Kantor, żeby uniknąć skomplikowanych procedur wywozowych, często malował obrazy podczas swoich zagranicznych pobytów. Malował je na przykład w hotelach i stamtąd trafiały prosto do rąk prywatnych kolekcjonerów. Trochę inaczej było w przypadku tej pracy, która była wystawiana w Muzeum Sztuki w Łodzi i w Galerie de France w Paryżu. Ten obraz ma estymację od miliona do miliona pięciuset tysięcy złotych. Jest tym samym najdroższym, najwyżej estymowanym obrazem na tej aukcji.
Mówiąc o polskich twórcach, którzy zdobyli międzynarodową e, sławę i uznanie, nie sposób nie wspomnieć o Wojciechu Fangorze, e, którego pracę S U jedenaście z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku widzimy za plecami Ani.
Tak, chociaż w przypadku Wojciecha Fangora można poniekąd uznać, że to był artysta amerykański polskiego pochodzenia. A było tak dlatego, że w okresie powstania tego obrazu, czyli na początku lat siedemdziesiątych, polska publiczność nie do końca była świadoma tego, jak rozwinęła się amerykańska kariera Wojciecha Fangora. Nie było też powszechnej świadomości dotyczącej tego, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku odbyła się jego solowa wystawa w Muzeum Guggenheima w Nowym Jorku, a jest to prawdziwe ukoronowanie i najwyższy zaszczyt, jakim artysta współczesny, dwudziestowieczny mógł się cieszyć w skali całego życia. W Polsce Fangor raczej uchodził za artystę socrealistę, raczej uchodził za e, twórcę kompozycji Matka Koreanka, a to jakim, jakim powodzeniem, jakim, jakimi sukcesami się cieszył w Nowym Jorku, w Stanach Zjednoczonych, nie było powszechnie wiadome. Reliefy Stażewskiego należą do najbardziej poszukiwanych przez kolekcjonerów.
Ja myślę, że sylwetki Henryka Stażewskiego nie trzeba nikomu przedstawiać. E, niekwestionowana ikona awangardy, e, współtwórca nurtu abstrakcji e, geometrycznej. Mniej więcej w połowie lat pięćdziesiątych Henryk Stażewski do swojego języka plastycznego włączył relief i na kolejne dwie dekady właściwie wyparł on wszystkie inne rozwiązania czysto malarskie.
Te i wiele innych dzieł można obejrzeć do dwudziestego szóstego maja w warszawskiej siedzibie domu aukcyjnego DESA Unicum. Zapraszamy do obejrzenia tych obrazów na żywo. Są to dzieła bardzo rzadkie, takie, których nieraz nie można obejrzeć nawet w muzeach. Prezentujemy najważniejsze nurty sztuki drugiej połowy dwudziestego wieku. Zapraszamy.